Okej. A bardzo fajnie to wygląda. <clears throat> Wow, to jest super! To jest super! Że ludzie będą różnie siedzieć przy tym. No, zajebiste. Tego mi bardzo brakuje właśnie w, w Simsach i w Inzoi. <clears throat> dziewięćdziesiątego ósmego mówisz, Avrila? No ja się poznałam na Rezydencie yy, siedem i sześć. Czekajcie, przeglądarka. O Jezu, miałam za... Dobra, bo ja się bałam już, że wyciszone miałam. <clears throat> Kłótnie. Ale nie przekonana jestem do końca do grafiki, nie? Plus wielkość tego dziecka względem matki trochę to tak wygląda, ale no... Bo ja jestem bardziej pro rzeczywistość, ale... Oj, to fajnie wygląda. Może być to fajne. Okej, tu jest miasteczko. Paralives. ósmego grudnia. No. Więc jak tylko będzie możliwość, yy, słuchajcie, zagrania, to jak najbardziej napiszę tam do, do tego, napiszę tam do, yy, <clears throat> do wydawcy z zapytaniem po prostu. Natomiast to na przykład jest fajne, aczkolwiek pytanie, czy to będzie wyglądało jak w Inzoie, że po prostu to jest pozycja i one tak naprawdę nie oglądają telewizora, czy faktycznie oglądają telewizor, nie? <clears throat> Bo ja zdecydowanie wolę, żeby oni właśnie też oglądali, mogli oglądać i leżeć, tak? No bo jednak e, potem jest tak, że na przykład jak chcę, żeby oglądali telewizję, to e, muszę oddzielnie ich posadzić, nie? No ale tu fajnie to wszystko wygląda. Czekaj, przeanalizujmy to. Dobra, <clears throat> ja sobie to wytnę po prostu na, na tym. E, pokaż. No mamy miasteczko. Miasteczko to jakaś jakby taka wyspa, nie? Tu widzicie jakiś taki przejazd kolejowy, tutaj e, przejście pod, no pod tymi budynkami. <clears throat> Taki wykopany, jak to się nazywa, tunel. Krótki. E, mamy różnego rodzaju domki. Ewidentnie jest to taki styl, taki, kurczę, nie wiem, jak to, gdzie to można, do czego to można porównać. Brytyjski? Francuski? To jest ta francuska gra będzie, ale Taki europejski styl bardziej. Zdecydowanie. Chociaż tutaj to już tak wygląda bardziej amerykańsko, więc to będzie takie pewnie połączenie. To mam sobie miasto. A, i to wygląda w ten sposób. Okej. Tak wygląda um, U I, że tak powiem. Czyli tutaj mamy wszystkie, y, wszystkie kategorie. Tu mamy czas, mamy nasze postaci. Ciekawe, jak to będzie wyglądało, jak będziemy mieli więcej. Czy na przykład będzie się dało zmniejszyć to, żeby to tak nie przeszkadzało i nie zasłaniało. Czy będą mody, że będzie można na przykład mieć dwadzieścia, nie? I wtedy tych karteczek będzie dwadzieścia. No ciekawe. Snack bar breakfast. Patrzcie, w ogóle są napisy, ale napisy są po angielsku. W ogóle. Soda, thirsty. I to jest też spoko, bo na przykład w Simsach mnie bardzo denerwowało to, że są te takie Simlish. Niby z jednej strony jest takie urocze, a z drugiej strony jakoś tak. Wolałam zdecydowanie, wiecie, <clears throat> okej, biegaj. No i to słynne, to co, to, co stało się, yy, można powiedzieć, zarzewiem <laughs> pod w ogóle dyskusję na temat tego, czy jest coś w stanie wyjść lepszego od Simsów, to to, że na samym początku pierwsze, co praktycznie pokazało Paralives, to było to, że możesz po prostu dowolnie rozszerzyć meble i inne rzeczy i sobie je dopasowywać według swoich potrzeb. Tego na przykład Simsy nie miały i nie mają do tej pory. Eee, okna, wszystko jakby to jest, to jest super pod tym kątem. No mamy tutaj oczywiście salon sobie, mamy dziadka, młodzież. Tu chyba jest taki starszy już, to nie jest ten najmniejszy Bobo, no to jest taki starszy już, ale mniejszy od tego, nie? Czyli już mamy grupę wiekową jeden, dwa, być może trzy, cztery. To jest ta sama pewnie grupa wiekowa? Nie jestem pewna. Ciekawe, będzie pięć, sześć grup czy ten? No czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem powinno być według tego, co tutaj widzę, bo jeszcze będzie takie małe dziecko do kołyski, nie? To, to, to na pewno. Jakieś kubeczki, jakieś takie, wiecie. Yy, to jest w ogóle śmiesznie, bo sama grafika jest taka... Yy, na przykład yy, te meble wyglądają, są inaczej stworzone, a postacie są w ogóle inaczej stworzone, nie? <clears throat> Pasowałoby mi na przykład, żeby te postacie wyglądały bardziej podobnie do, do tych rzeczy, które zostały. Tu jest, widzę, laptop, ale ja się nauczyłam po Indzu i po innych rzeczach w Simsach, że czy ten laptop będzie można z niego korzystać, nie wiem. Czy on jest po prostu dla ozdoby. O, i tu mamy domek. O, a ja tego nie zobaczyłam. Dlaczego tego nie zobaczyłam? Pokaż tą babkę. No ona ma tu kolczyki, jest wy, ten, wypiercingowana od, może nie powiem, że od stóp do głów, ale ma tutaj na twarzy różne rzeczy, są różne fryzurki.
Ym, tu mamy mieszkanie, jak wygląda, okej. Ale tak biednie dość w tym momencie. Być może to jest kwestia tylko i wyłącznie ozdób. O, to jest fajne. Widzicie, tego w Simsach też nie dało się wcześniej zrobić, nie? Na przykład takich rzeczy. Także yy, skosów dalej się nie da zrobić takich normalnych. Są tylko i skosy... Chyba skosy są teraz jakby pod... Yy, no, o dziewięćdziesiąt stopni jakoś się zmieniają. To nie jest tak, że na przykład delikatnie chcesz zrobić skos. Tego nie, nie zrobisz, nie? Yy, a tu widzę, że daje to taką możliwość, to jest bardzo spoko. <clears throat> Z prostego względu, dziękuję za followka, daje to większe możliwości twórcze i też nawet w odwzorowywaniu mieszkań różnego rodzaju, nie? To jest bardzo spoko. Jestem ciekawa, jak oni rozwiążą sprawę z tymi, z, z, klat, z, z kratkami, czy będzie można stawiać blisko siebie jakoś te ściany i tak dalej, tak jak jest to Inzoi, czy jednak zrobią, wiecie, o jedną kratkę, bo słyszałam, że podobno jest to, to, że jest o jedną kratkę w Simsach, to też wynika z systemu gry. W sensie z tego, jak on został stworzony i że nie jest to do końca możliwe do zmiany. Nie wiem. Nie wiem. O, mamy tutaj kolejne. No tutaj ciężko zobaczyć coś z góry, nie? No są jakieś takie pojedyncze rzeczy, tu widzę. O, mamy na przykład yy, nie stopień, tylko w ogóle taki jakby... Jak to się nazywa, czat? Pomóżcie mi. <clears throat> Jak to się nazywa? Dajcie mi znać. Zapomniałam. To, co w Simsach też dodali. E, takie podwyższone miejsca. To jest stopień, ale to się jakoś nazywa ogólnie y, jako... Bo stopień to jest jakby jak wchodzisz po schodach. Nawet nie, nie podium, jeszcze inaczej. Jeszcze inaczej. W Simsach to dodali. Podest, o, coś takiego, nie? Chyba podesty, ale to jeszcze jakoś inaczej się nazywało. W każdym razie chodzi mi o to, że w Simsach to też dodali dopiero później. Także... I to zaczęli dodawać w momencie, jak Paralives zaczęło pokazywać swoje rzeczy. Wtedy nagle jej się obudziło. Tu mamy co? Tu mamy y, jakąś imprezę. Tu ktoś gra na pianinie. Widzę. Czekajcie. Pokaż. O, jakieś babeczki. Okej, tu widzę, że jedzą, więc to są babeczki, które będą do zjedzenia. Nie wiem, jak z tymi owocami. Tu jakaś kawka widzę. Tu paznokcie są. Więc od razu będzie biżuteria i nie biżuteria, tylko będzie ten. Będzie można paznokcie malować. Hmm, czy coś tu jeszcze mam takiego ciekawego? Chyba nie. Patrzę na światło. Widzę, że światło pada przez okno. Więc będzie taki system oświetlenia, nie? Yy, rozbudowany, ale czy tak jakoś fajnie, mega fajnie, no to trzeba będzie zobaczyć już na własne oczy, nie?
<clears throat> O, tu mamy... Czemu ja tego nie widziałam? Co, ja się nie patrzyłam na to w ogóle? O co chodzi? No dobra, mamy jakieś y, rysunki, ale pytanie, jakie, jak będzie wyglądało malowanie, musiałabym się przyjrzeć, czy oni gdzieś w poprzednich materiałach nie, nie wspominali nic na ten temat. Tekst stary wczoraj, no. Mamy tutaj, yy, wiecie, mamy tutaj łóżko, mam takie rzeczy, rzeczy, które stoją obok siebie, więc to znaczy, że będzie można stawiać rzeczy obok siebie, co mi się wydaje podstawą raczej w tych czasach, e, w grach tego typu. Nie wyobrażałabym sobie, żeby mogła tylko jedna rzecz stać, chociaż tak czasami zdarza się w inZOI, więc mam nadzieję, że oni to zmienią. No tu mamy ubrania, widzę, że tutaj jest... A, bo to jest jakby etap życia. O, tu się zmienia, widzicie. Czekajcie, zmienimy jeszcze raz. Ej, kurde, no nie, co za spoiler. O, dobra, ale to się nic nie zmienia praktycznie. Tu jest nasza postać trochę starsza, jakieś pranie w tle, jakieś książki. Tutaj widzę, chyba do szkoły idzie. No i tu już do pracy, tu widzicie mężczyzna, mężczyzna, mąż. No i cały etap życia podany, nie? Ale sprawdźmy sobie w ogóle. A to wiesz co, ja jakoś tak... Tu widzę, ktoś u niej spał. Widzę tutaj chłopak. Czyli to jest jej dom rodzinny chyba, mi się wydaje. Albo przynajmniej to mieszkanie, które wtedy jeszcze wynajmowała. A tu już się wprowadzają, tu już z wąsiurem, tu już ona starsza. Ej, fajnie te kartony wyglądają. No i prawda, o, jest pralka, czyli pralki będą od razu. <laughs> eee, no to, to dużo takich rzeczy nie da się wyłapać, bo to wszystko takie podstawowe jest, nie? O, zaręczyny, ślub, ale tu mi się nie podoba to, jak tu biust wygląda. No i malowanie, wiesz, no starość, nie? Ale dziecka to nie było, nie wiem dlaczego. A jest, dobra, jednak jest. Pokaż to, jak to wyglądało. Okej. No to jest najmniejszy, a to są chyba w tym samym wieku, ale słodkie to jest, że w takich łóżeczkach śpią. No jakieś tu zabawki widzę, jest, jest łóżeczko, są te same łóżeczka tutaj, tu jest takie, takie łóżeczko dla, dla niemowlaka. <clears throat> Jakieś zabawki. Mamy kuchnię, która jest z różnych krzeseł, tylko pytanie teraz, czy te krzesła są tak krzywo poustawione celowo, czy...
Czekajcie. O, teraz. Yy... Czajnik. O, chlebek. To, ale to są rzeczy takie bardziej ozdobne. Ja wierzę w to. Raczej wątpię, żeby to były rzeczy do takiego normalnego użytku. Tak samo ten toster. Raczej ten toster nie będzie użytkowy. No te rzeczy są pokazane jako coś, z czego będzie można jeść. Oprócz, nie wiem, czy tego chleba też, ale resztę na pewno. To wygląda ewidentnie jak... No tak, bo to jest danie normalne, no. I te placuszki, te babeczki. Jakaś mąka, kawa. Fajnie, bo to zrobione z normalnymi opisami, nie? Tutaj w łazience nasza, yy, yy, nie wiem, jak się para nazywa? Yy, płacze. To jest praleczka, proszę bardzo, jakieś światełko, chociaż to światełko za mało daje światła moim zdaniem. Yy, jakieś leki są, czyli ewidentnie, nie wiem, czy to nie jest, wy tego nie widzicie, ale może to jest wspomniane, że ona cierpi teraz. Tylko czekajcie, ja to próbuję tą kamerę. No. Gdzie jest moja kamera? Gdzie jest moja kamera? O, widzicie? Tutaj pod spodem, pod, znaczy nad, nad kamerą moją są leki w ogóle jakieś i to ewidentnie może wskazywać, że albo że po prostu jest to łazienka i tam są leki, albo że faktycznie ona przychodzi jakiś taki mental breakdown, nie? Otwarte okno, <clears throat> kłótnia, ewidentnie. Czy to są dwie babki? Chyba dwie babki to są. Tutaj syn podchodzi do, do mamy. Tu się śmieją. Tu fajnie tańczą, tu rozmawiają. Tu gra na gitarze. No i oczywiście ten ryneczek taki pokazany, nie? <laughs> Kurde, ktoś zrobił ten. <laughs> Ej, fa... fajnie gościu pod fryzjerem siedzi, nie? <laughs> Ja myślę, że to celowo to zrobili. Ale yy, tak, wiesz co, bo tak się robi w Simsach, wiesz? Często, że się ten... Więc tak będzie wyglądało to miasteczko. O, jestem ciekawa. Yy, na pewno dźwięki natury będą fajne, to wiem, to mi się podoba, no. Także dajcie znać, co sądzicie, jakie są wasze odczucia. No, czekamy do tego, do tego grudnia. Ja mam nadzieję, że dostanę trochę przedpremierowy dostęp, żeby sobie przetestować, bo jestem naprawdę, naprawdę ciekawa. No, pozdrawiam.